Cześć i siema, Tomek z tej strony. Dzisiaj zabieram Was ze sobą w moją wodną, podwodną przygodę. Będę dzisiaj nurkować na kąpielisku i szukać wszystkich tych rzeczy, które mogli pogubić ludzie, jak się kąpali. Kasy, biżuterii, te rzeczy mnie interesują najbardziej. Do poszukiwań będę używać wykrywacza metalu oraz sprzętu do nurkowania. Zostańcie ze mną, zobaczymy, co uda się znaleźć. Ja lecę do wody.
Dobra, skończyłem na dzisiaj już nurkować, zużyłem dwie butle powietrza, nurkowałem ponad cztery godziny, to jest dosyć długo. Jeszcze tylko muszę posprzątać, wyczyścić i przygotować sprzęt. Pamiętajcie, że jednak nurkowanie to sport ekstremalny i błędów pod wodą nie wybacza. Za chwilę rozłożę wszystko, co dzisiaj znalazłem. Pokażę Wam, co udało mi się znaleźć. Przygotowałem tutaj dla Was podsumowanie. Spójrzmy, co udało mi się dzisiaj znaleźć. Tutaj na tym pieńku mam srebro. Yy, najlepsza znajdka, fan dnia to zdecydowanie jest ta srebrna. Prawdopodobnie srebrna. Męska, duża bransoleta. Zobaczcie, jaka ona jest gruba. Ło, to po prostu musi ważyć swoje. Mega. Łańcuszek dosyć czysty. Myślę, że y, zgubiony w ostatnim sezonie, bo jest mało brudny. Tak samo ta mała bransoletka też dosyć czysta. Te dwie znajdki na pewno są z ostatniego sezonu. Tutaj mamy znajdki trochę starsze, bo zobaczcie, jakie są brudne w panierce. Obrączka srebrna, druga obrączka srebrna, taka, nie wiem, to chyba będzie łańcuszek, który wyszedł w kawałkach, w trzech. Swoje przeleżał. Zawieszka, takie pół serca, srebro. To jest chyba aluminium, ale to nie jest w ogóle biżuteria według mnie. To jest jakaś część od ubrania albo czegoś takiego. Po prostu B. Czyli razem podliczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To liczę jako jedno, bo to jest połamane po prostu na trzy części. Czyli razem siedem sreberek. Mega. Przechodzimy na drugi słupek. A tutaj mamy kasę, ołów i monety z P R L u. Razem policzmy, ile tego będzie. dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, pięćdziesiąt plus sto, około dwudziestu złotych. Cztery duże kawałki ołowiu. Ołów jest toksyczny. Cieszę się, że go wyciągnąłem. Zobaczcie na to. O. I cała kupka P R L u. Jestem naprawdę dzisiaj mega zadowolony. Fajnie tutaj się szukało, fajnie się tutaj nurkowało, fajna wizurka. Na pewno jeszcze tutaj wrócę. Zapomniałbym jeszcze, pokażę Wam śmieci, bo trochę tego też znalazłem. Tutaj leży moja siatka ze śmieciami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć szklanych butelek, słoik, Gwizdek? Gwizdek, tak. Jakiś ratownik mógł go zgubić. Taki starodawny z P R L gwizdek. Plastik, okulary, kapsle, jakieś folie aluminiowe, nawet korek. Za każdym razem jak jestem w wodzie, to staram się wyciągnąć tyle śmieci, ile tylko mogę ze sobą zabrać. Z mojej strony na dzisiaj to już by było na tyle. Nie zapomnijcie zostawić po sobie śladów w komentarzu, przywitajcie się. Jeżeli podobał wam się dzisiejszy odcinek, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!